Siemano, tutaj
Kogut!
i Kaczka. Dzisiaj będziemy grać w jakąś dziwną grę o nazwie BIP Pip. Bardzo dziwna to jest gra.
Jest, jest pod tym napisane to toxic.
To, dobra, nieważne.
Dobra.
Dobra, to my będziemy grać w tą dziwną gierkę. No to miłego oglądania. No odpalaj.
No dobra.
Dobra, gramy.
To ja jestem fioletowy.
A ja jestem niebieskim.
Ale kto więcej zdobędzie? Ej, nie mogę skakać.
No kto więcej zdobędzie? Ja jestem Bip, a ty jesteś Pip. O, i ty musisz na swoim. O, no i udało nam się wygrać. Dziwna to jest granie.
Ale musimy mieć tyle samo?
Nie, nie, nie musimy. Kurde. Ale parkour to trzeba robić.
A tu park... Chłopie...
Parkour.
Patrz, ile ty masz?
Parkour. <laughs> Parkurowiec.
Patrz na mnie, ja zginąłem.
No co fajnie. Od nowa zbieramy.
Ale mamy te gwiazdki wszystkie.
A. Aha.
<clears throat> Nie mogę skakać, mi nie działa spacja.
Chodź tu. No bo nie na spacji, tylko na strzałce w górę.
Nie mogę się przyzwyczaić. A ty skaczesz na spacji.
Nie, ja skaczę na W. Dajesz. Dobrze. I na, i na swój glutek.
I nagle spadłem tu.
<laughs> I robisz od nowa.
Patrz, dwadzieścia dwa, piętnaście. To my se gramy.
A wy oglądacie.
O kurde, ale zrobiłem źle.
O kurde.
O. Ej, mamy osiem, mamy dwadzieścia dwa, cztery.
Dobra. Spadłeś?
No. Nie zbieraj tych widmowych. Wiesz czemu nie spadłem?
Dzięki. Zebrałem sobie. Patrz, ile już mam. Ja mam już trzydzieści siedem.
Ale teraz będzie na końcu kto ma więcej?
No nie. Tu po prostu zbieramy sobie gwiazdki, nie? Kto ile zdobędzie?
Tyle zdobędzie.
No. Chodź, musisz mi dać ten głaz ogromny. Przesuń mi go tu. No przesuń.
Ja już chciałem już.
Dzięki.
Nie chciałem.
Teraz ja muszę tą dźwignię. Okej. I teraz ja idę do ciebie.
A będę czekał glutek.
Siema.
Ej, robić od nowa?
Nie! Nie! Tylko nie od nowa. Najgorzej by było. Dobra, my mamy już piąty poziom. Najgorzej jakby się ten film nie nagrał. Nie?
No.
Byśmy musieli robić od początku.
<clears throat>
O siema.
Kurde, nie mogę dojść do tej dźwigni. A, bo ty musisz do tej, a ja muszę do tej.
Widzisz kolory?
No właśnie, mamy swoje, mamy swoje.
Kurde, a ja, patrz, a ja się męczę. Ej, zbierz te gwiazdki.
Nie mogę.
A no, a no, nie możesz.
Czekam, aż ty to zrobisz.
<laughs>
Ale ty się tu męczysz, nie? No i wchodź tu. Zbiorę za ciebie. Bruch. Ja już mam pięćdziesiąt osiem, a ty masz trzydzieści dziewięć.
No, to jest nie fair.
Let's go.
Czemu na samych tepach?
Ej, mogę twój łepek? Daj mi twój łepek.
Dobra.
Dzięki.
A ja teraz za twój.
Dobra. Jakbym spadł tam, nie?
A wie...
Dobra, pyk.
A wiesz, że coś jest najgorsze?
Co? Ja. <laughs> Bo ja ci skaczę na łeb. <laughs> Kłócimy się. <laughs>
<laughs> Kurde. <laughs> Co my robimy? Nie może...
Trzeba to otworzyć.
A jeszcze raz! <laughs>
Ja nie mogę.
Nie umiem w to grać.
No ja też. No kurde. O.
Nie.
Ja.
<laughs> Więc widzowie, my mamy trudno. Nie możemy tego przejść. Ej, ale dużo takie coś. A czemu pomyliły mi się?
<laughs> Nie wiem.
Ej, to coś może dać dużo wyświetleń.
Dobra. <laughs> No może, może. Dobra. No kurde.
Co ty zrobiłeś?
No W mi się nie kliknęło, nie?
Mnie zawsze wyzywasz, a teraz siebie.
Kurde.
Ej.
Ej!
Kurde.
<laughs> Speedrun. Pum, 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 tyn. Jeszcze tamte trzeba. Czekaj, ja polecę, bo tobie to się źle skończy.
Właśnie. I się źle skończyło tobie.
<laughs> Ej!
Nie.
Ej!
<laughs> Trolujemy grę.
<laughs>
Chcę... Kurde, gdzie się skacze? <laughs> Gdzie się, gdzie się skacze? <laughs> Jezu, my nie umiemy tego przejść. Jezu, ty głupku. Jak...
O.
Ani się was trollować. Co? A to ty! Ja myślałam, że to ja tak poleciałem.
O, ale parkour.
O, speedrun! Speedrun!
Speedrun. Tyn, tyn, dyry, dyryn, tyn.
O. A który to jest poziom?
Szesnasty. Nie no, nie, nie, szósty dopiero.
Co?
Dobra, dawaj, skipniemy se grę.
Dobra.
Czekaj.
Skipać?
Czekaj, nie tak się skipuje. Chodź tu. Patrz, nie będziemy zbierać tych gwiazdek, tylko... Ej!
Aha, wiem, co ty chcesz zrobić.
Po prostu se pójdziemy. Jop. Po prostu se pójdziemy. No dalej. I po prostu se pójdziemy. <laughs>
Czemu my tego nie zrobiliśmy na początku?
Bo mamy małe łebki, nie?
<laughs> No. <coughs> Gdzie ty kurna jesteś?
Ja jestem po mojej.
E, nie, jak coś ja nie przeklinam, to było kurna. A ja nie jest...
Czyli kura. Ty jesteś kogut. Ty jesteś fioletowym kogutem. Ej, gwiazdek nie, nie zebraliśmy, nie? Pójdź po te gwiazdki.
Dobra.
Mamy prawie równo, tylko że ja mam więcej. No chodź tu.
O dziesięć.
O dziesięć ja mam więcej. No widzisz, mam lepszego skilla od ciebie w tej grze chyba.
<laughs> Nie da się! Gram w coś innego.
Dobra, koniec.
Kurde!
Dobra, nara, my już nie gramy w tą głupią grę.
Gramy w coś innego?
Okej. Ale to w innym odcinku.